Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Choo Choo Charles. I w dzisiejszym odcinku będziemy próbowali zakończyć żywot Charlesa i przy okazji tutaj porobić parę misji. No w tym odcinku jest plan, żeby zrobić jak najwięcej misji, bo nie wiadomo, czy później będzie się dało. Bo zapewne jak dojdziemy do ostatniej kopalni, to się nam coś odblokuje i będziemy musieli od razu walczyć z Charlesem. Czego nie chcemy aktualnie, bo musimy jeszcze trochę uzbroić. No więc tutaj musimy jeszcze, jest jakaś, a to jest zwrócenie dziennika. Jeszcze tutaj byśmy mogli od razu zahaczyć. Albo i nie. Chyba jeszcze się nie opłaca. O, skrzynia. Jo, ile skrapu. A więc to jest już ten domek. I ciekawe, jaka tu będzie misja teraz do zrobienia. Dzień dobry.
Say, you're that monster hunter.
Ja musi być tym postrachem potworów.
I must know, do you have any experience with ghosts?
Doświadczenia z duchami.
Someone or something has been painting exactly the same drawings on the lamppost in the boulder field every night.
Ja tylko z potworami normalnymi.
I always collect and burn them, but as I was looking for them last night, I began hearing strange noises and seeing strange things. I only found half of them yesterday because of the commotion. Could you go find the last eight and bring them to me?
Mogę nie? Czemu akurat duchy? Chcę, że ja nie chcę. Nie chcę duchy. O, to już jest. No i gdzie tutaj są niby? Co się dzieje? Co się dzieje? Co to jest? Czyli to są te duchy.
Dobrze idzie, jeżeli tak szybko pójdzie, to będzie dobrze. Ja, ale co to jest? No myślałem, że to mnie non stop gonisz, a nie, że ty odpuszczasz na chwilę. Dobra, dobrze jest, dobrze jest, już połowa. Szybko idzie, szybko idzie. Chyba idzie do mnie powoli. O. Dobra. Mamy piąty. Kurde, ta muzyka coraz bardziej się napiętrza, to jakby. Coraz więcej instrumentów gra. W sumie ja chyba zauważyłem, to tylko na świecących latarniach są te obrazki. Dobrze wiedzieć. Po prostu trzeba szukać świecących latarni, to tyle. Wydaje się proste. Wręcz banalne. O, tam jest, dobra. Dobra. Tam widziałem jakąś świecącą latarnię. Aha, to już jest... A tu co jest? A tutaj nie chcemy wchodzić. Te rysunki się nam zapisują? Proszę powiedzieć. Dobra, zapisują nam się. Dobrze. Dobra. Gdzie są... Gdzie jest w sumie już jeden ostatni rysuneczek? Nie, nie, spokojnie, spokojnie. Nikogo tutaj nie ma. To tylko twoja wyobraźnia. Tylko twoja wyobraźnia. Kurde, ale ekran. O, mamy to, mamy to. O, i to tyle? A to. Panie duchu, gdzie pan? Już tak po prostu? Nie ma pana? Znikł? Po 8 rysunkach czar pryska? No z tego, co słyszałem, to on chyba był dosłownie za mną. Taki miał dziwny ekran.
Ale w sumie łatwe było, tylko nawet się postarali, że jak on się do mnie zbliża, to że ekran był taki zaciemniony. Się teraz bardziej pociemniał. Dobra, ile? I co nam dasz? Ile?
Thanks for here are some scraps for
Scrap. Czekaj, to jest jeszcze jakaś kolejna misja. Dobra. Dobra, mamy to. Ile mam scrapu? 5. Uuu. Uuu, dużo scrapu. Czekaj, tu, a tu, to już tu. Ej, co to jest za jakieś ten... Świątynia jakaś. Trzeba sprawdzić. O, i scrap. Scrap. O. Mamy to. Dobra, to o co chodzi? Ej, o co? Co tu się dzieje? U. Dobra. Dziękuję bardzo i do widzenia. Dobra, pytanie, czy mam się cofać tutaj? Dobra, cofnę się. Cofnę się i po prostu widzimy się, jak już tam dojadę. Dobra. Dojechaliśmy już. I pora na oddanie dziennika naszemu kochanemu Santiagowi. Oczywiście zapewne coś nam da w zamian. Przynajmniej mam taką nadzieję. No.
Thank you so much. I would hope, but.
Dobrze, dziękuję za scrap. Bardzo miło się z pana robi interesy.
Dobra, i tutaj jeszcze. Jak już tutaj zostaliśmy, to możemy jeszcze porobić misje, jakie są tutaj jakieś. Bo chyba nam jeszcze jakieś dwie zostały tutaj. Tak, tu ma na trzy. Musimy się jeszcze bardziej cofnąć. Ile skrapu to... Uuu, dobra. Tak, jeszcze musimy. Tutaj. O mój Boże, dobra. Tutaj trzeba. Gdzie? Nie, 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 nie. Czy tam nie mogę? Naprawdę? Dobra, czyli na piechotę trzeba. Trudno. Skrapu nie ma, więc zapewne Charles mnie nie dorwie. Bo mu się nie opłaca. Ale pion błysnął. Wow. Damn, ale chatka. Co ci się stało? Co ty taka jesteś jakaś...
I need my pickle! I ate the last jar of pickles I had in my house. And there's only one jar of pickles left on the island. I would have gotten them out or so, but I lost. Someone else on the island might have some lock pickles. I mean, lock picks. And if you can bring me
Bardzo ciekawa i fascynująca kobieta. Pikle to miłość, pikle to życie. Tak bardzo kocham pikle, aż cała niech raduje. Pikle, pikle. Coś czuję, że chyba ona tak trochę nie jest zdrowa psychicznie. Ale dobrze, że też mi skrap to wszystko zrobię. Dzień Dzień dobry.
Dobra, mamy to. O góry. Pikle, pikle, pik, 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 pikle. Tak. Nie wiem, kto to mógł napisać, naprawdę. O, farba. Moim zdaniem ktoś się łamał od tej kopalni, napisał ten list, specjalnie zamknął słoik z ogórami w skrzyni i uciekł. Moim zdaniem to jest bardzo prawdopodobna historia. To przyjdę? O, przyjdę. Scrap. Dzień dobry.
I thank you so. You are my. Here are some scraps as a.
Pikastyczne starania. Wszystko dobrze. Trochę słabe jest to, że tak jakby trzeba od razu zrobić wszystkie misje zaraz, na raz. Bo później trzeba się cofać połowę mapy. Nawet nie ma dobrych dróg. Tylko trzeba całą mapę objechać i znowu. Dobry.
You must be where you know, that old train of yours will need some major upgrade. There are some metal scraps, and here's the key to.
Ja dziwnie się spakowało, bo akurat chciałem kliknąć w drzwi, ale najechałem na tego gościa, więc zawsze klikam, żeby ciągnąć rozmowę, to non stop jakby drzwi próbowały się otworzyć. 9 skrapu za darmo. No ja nie mogę powiedzieć, że nie chcę.
Tylko gdzie to jest jeszcze? O, tu jest jeden scrap. I latarka by się przydała. O. Zobaczenie pasza dla kur, pasza dla kur, części na ogrodzenie, nie na chwilę, no. A co pasza ogrodzenie zwierzętom, które zostały zjedzone? Hi, hi, hi. Gdzie jest ten ostatni scrap? A tutaj jest. Dobra. I czy też nam jeszcze za to oddasz trochę skrapu swojego? Dostaniemy 9 plus jeszcze od ciebie coś. Dobry. Masz gulę na szyi. Okej. Tak może tak bardziej naokoło pójdę. Oj. Normalnie prawie jak w ciuciu babkę. Aha. Dobra. On się chyba tak trochę przyspieszył. Na początku chyba był taki bardziej spokojniejszy. Ale nie wiem. Dobra, czy to jest już wszystko robione? Teraz tutaj. I o Boże. Nie wiem. Ale będzie cofania.
Dobra. Stój, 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 nie wjeżdżaj. Nie wiem, no i po co żeś wjechał, no. Ej, ty tak się uzbroiłeś bardziej. Ja myślałem, że to uzbrojenie to tak po prostu jest. Nie, że nie będzie pokazywane, ale tutaj, fiu, fiu, fiu. A tutaj? Nie, no dobra, to jest ładne akurat. Fioletowe akurat jest ładne, to trzeba docenić. Dobra. A to co to jest? Już myślę, że tutaj będzie jakaś główna walka tutaj. Taki duży budynek nie może być tak po prostu. Dobra. Jedzie idealnie. No widzisz, gościu. Widzisz, jak idealnie zaparkowałem. O, list. O kurde, biznesmen. Ja już do ciebie ten przychodzę, tylko jeszcze trochę trzeba. O!
Welcome to Aranearum Archive. My apologies. I just so have very find out.
Dobra. Okej. Jesteśmy na Aranearum. Okej. To jest krew. Coś tutaj się chyba działo. Czemu w sumie sam nie pójdziesz po ten wagon? Bo w sumie raczej do tego wagonu, bo go sam nie przeciągniesz. A tu jest strażnik, ale czemu to się tak zrobiło tam?
Shouldn't be here!
Jasne. Ja naprawdę, mnie już nie ma. Dziękuję. Mnie już naprawdę nie ma. Pan się nie musi denerwować. Naprawdę. Ja już znikam. Dosłownie. Nie musi mnie pan niczym strzelać. A, ale uparciuch.
Stop right there!
Nie, nie zatrzymam się, mój drogi, bo mnie zabijesz. Wiem, że ci ucieknę. To i tutaj też wejdziesz? Dobra. Rozumiem. Chodź tu, mój drogi.
Can't hide forever.
Oj, mój drogi. Dawaj.
Someone help us.
No i co? Potrzebne ci to było? Potrzebne ci to było, ale masz machę fajną. Dzień dobry.
That's the... Now take...
Dziękuję za złom. Miło było robić z tobą interesy. No i teraz się znowu cofamy. Tak? Oj, teraz taka droga naokoło. O Boże, dobra, tu trzeba pójść. Dobra, ile mamy skrapu? Już prawie na maksa mamy wszystko. Dobra. Myślę, że na tym zakończę dzisiejszy odcinek. Zapewne pomiędzy odcinkami dojadę tutaj, żeby już nie robić tak następny odcinek. No i papa. Widzimy się w kolejnym odcinku.